Mm. Czy wszyscy gotowi? Zobaczymy, co dostałam. Kurde, ale numer. No ja... <gasps> Megumi. Yeah. Z takim tutaj ciasteczkiem. Znaczy, w sensie... Ym, emotka, no kurczę, ale Megumiego się już dawno nie pamiętam, żeby był. Okej, mamy to, moi drodzy, mamy to. Już dawno w to nie grałam, kurde. Tak, tylko że ja gram zero budowania. Co nie wszyscy lubią, ale ja nie umiem niestety. Nie umiem, moi drodzy, grać z, z tym, z budowaniem. Nie umiem grać z budowaniem, co jest, to jest, wiem. Wiem, że to jest straszne. Wiem, że to jest straszne. I nie wszyscy to lubią. Ale... Mm. <laughs> Chodź, chodź, to jedną grę wytrzymiesz, dasz radę, dasz radę. O, Naruto! Naruto, zobaczymy, czy ktoś jeszcze jest tutaj. Kurde, zobaczcie, czy ktoś tutaj, czy ktoś w ogóle jeszcze z czatu ma ochotę dołączyć. Okej, mamy i mamy ekipę, moi drodzy. Fantastycznie. Fantastycznie. Halo, halo. Witam, witam serdecznie. Siemaneczko. Siemaneczko. Dobra, moi drodzy. To co? To co? To lecimy z grą, nie? Wszyscy gotowi. Lecimy jak ten. Znaczy, yy... Zapomniałem już, jak składał. Tak składał ręce, nie? <laughs> Gruba impreza na tym. Poczekalni. Wy mnie słyszycie w grze, tak? Czy nie? Tak? No to git. To git. Pierwsza z dwóch gier, moi drodzy, i się ładuje trzy dni. <laughs> Zobaczcie na ten, ten, ale mamy fajnego takiego tosta. I też mam takiego tutaj. Jak to trzy godziny szacowany czas? Co, oni zwariowali? Co, ja wziąłem jakiś zły tryb gry? Chyba normalny, nie? No, ale normalny. To czemu tak długo? To zawsze tak długo? Kurde.
No i super. A, tak, wy gry nie słyszycie. Dobra, to już wam, już wam, już wam do-, zapomniałam, zapomniałam, że trzeba dodawać. Kurczę. Tak jest, makarena była, a ja zapomniałam dodać ten. Ale już wam, już, już jest, już powinno być, już powinna być gra. Ym.
Halo, słychać mnie?
Tak, słychać.
O, super.
No.
Mam rozwalone słuchawki i myślałem, że po prostu już nie działają.
No to nieźle. Ale słychać bardzo dobrze. Głośno i wyraźnie.
No.
Ej.
Dobra, mamy to, moi drodzy. Kurczę, dawno nie było grane, trzeba troszeczkę... Czym tu... Niech ja sobie przypomnę teraz sterowanie jeszcze, bo to jest myk. Pod E się zbiera.
Tyle tu dodaje, dodali, że
To chłopaki, wybierzcie, gdzie lecimy.
może na
Wybierz.
Boję się trochę tej gry.
zamek Duma.
Damy radę. Ja nie grałam też już bardzo długo, więc...
Ja cały czas gram, więc
O, no to... Czemu nie mogę skoczyć? Co tu się dzieje?
potrzeba lepiej czekać.
Ale my tutaj damy radę sobie, bo myśmy dawno nie grali, a tu pewnie dużo osób będzie, co? No.
Czasami jest, czasami.
Radzę wam lecieć trochę obok, bo tam często dużo ludzi, le- ludzi leci.
Jedna osoba. Więc jest okej. Na zamek Duma to jest okej.
Okej, ja tu od razu, kurde, zgarniam wszystko, co się da, nie? Jakąś broń tutaj trzeba. O.
Ja będę teraz może kupował Ironmana.
Uuu. A to marvelows-, marvelowskie teraz są te.
No, sezon Marvel.
Tak.
A. Czekajcie, może się potki napiję. Dobra, tu już nie ma co. To muszę wyrzucić koniecznie, bo jak tego użyję, to będzie problem. Dobra. O. Mhm. No, dobra, znowu to wziąłam. Nie, to tak, tego nie chcę, to też, a to mogę chłopakom zanieść i to zostawię też na... To tu tak tupie. To tak tupie na tej górze. Zaraz trzeba będzie go... Zaraz trzeba będzie wyjaśnić. Łożysz ty! A się przestraszyłam. Matko jedyna, co to było?
Kurde, na bossa trafiliśmy.
Mm. Jakby ktoś chciał apteczkę, to mówić.
A ten chomik to jest nasz...
No ja
Ajajaj.
leży. No? Goni mnie!
Idę wam pomóc. Słychać mnie?
Słychać, słychać.
Tak.
Dobra.
Ginę!
O nie, czekaj, czekaj, chodź cię tu podniosę. A! Chodź tu, chodź tu za murek, chodź za murek.
O!
Albo i tam. O nie, najgorzej.
No nie.
O nie, leżę, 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 matko jedyną. No to nas tutaj wyjaśnił ten, ten boss.
A będę mógł wziąć rękawicę?
No powiem wam. <clears throat> Ale ja skorzystam z tej okazji, ja sobie troszkę grę ściszę, bo powiem wam, że naparza mi tutaj ta gra dosyć mocno, także prawie nie słyszę, także prawie nie słyszę swoich myśli, nie? Dobra, troszkę, troszkę ściszę. Okej. I zastos. Nie, to zastosuj. O, od razu lepiej. Ja dopiero teraz zauważyłam, że ty jajeczko też trzymasz tutaj w ręce tym, tym króliczkiem, ale czad. Czad, w ogóle dzięki za ten, dzięki za wskrzyszonko. Obiecuję uważać.
To jest płyno jagoda.
Płynu, aha, ja myślałam, że jajeczko wielkanocne.
Jakaś, jakaś jagoda, nie wiem.
Kurde. Nieźle.
Ej, to są moje pazury. Mogę?
O, tu jest, tu jest broń.
Jej.
Ożeż! Ale się przestraszyłam. Co to, to? Dobra, dobra nasza. Uciekajmy. Mamy jakieś bronie. Mamy bronie. To teraz jeszcze... <gasps> Kurde, kurde, trzeba iść do tego, do, bo nas zaraz tutaj dopadnie burza.
No, może tam idziemy.
Dlaczego nie budowanie? Bo ja już, wiecie, ja już jestem stara, ja się uczę grać w tą grę. I ja, dla mnie to już za dużo byłoby ogarnąć i budowanie, i strzelanie, i to wszystko.
Ja też za bardzo nie umiem budować, budować, więc ja wolę tak.
Leży.
Okej. O kurde, strefa.
No, strefa nas tutaj zaraz, zaraz nas to strefa wyjaśni, kurczę. Trzeba szybko uciekać.
Mm. Minutę mamy.
A się zastanawiam, czemu mi broni nie podnosi, a ja F naciskam, nie? A ja naciskam F zamiast E. No tak. Dobra nasza, dobra nasza. Mhm.
E, tutaj na mapie jest jakiś kap... Kapitan Ameryka, Iron Man.
Siadać!
Idziemy tam?
Iron Man? Tak!
Ja nie wiem, co to, nie wiem, nie wiem, co to, co to może nam zrobić, bo to nam może zrobić dosyć dużą krzywdę.
Tam są...
Nie zrobi.
Nie, nie.
Damy radę.
Mówicie?
Chyba że tam będzie dużo graczy, to tak.
W Genshinie daliśmy radę pokonać na początku tą jakąś bandę wielką, to teraz też damy radę.
<laughs> No, w sumie też racja. Też racja.
Czym ty tam jedziesz, Aga?
Siadać!
Ale gdzie on jest, ten Iron Man?
Siadać.
E, tysiąc trzysta metrów stąd.
E...
Łe.
Aha.
Stójcie.
Yy, no. O! O Jezus.
Tak, ale jaki fajny ten samochód, że teraz możesz wieźć kogoś w bagażniku, tak?
To jest Tesla. No. To jest Tesla. Można było ją za darmo odblokować.
A.
Za zadania, ale już nie można.
Dobra.
Bo to było do szóstego sierpnia tylko.
Mamy Naruto.
Do, do szóstego.
A. No moja wina, nie grałam. To, to kurde, muszę.
Już go zabili.
O.
Chyba że to jest jakiś inny znacznik. To jest jeszcze jeden.
Gdzieś.
<clears throat>
Mm. Zdążymy.
Prowadzenie tych. Yy, wiesz co, w, yy, <clears throat> w przyszłym tygodniu będzie znowu Fortnite. Teraz niestety muszę, muszę po dwudziestej uciekać, więc niestety najprawdopodobniej no to będzie jedyna gra. Chyba że zginiemy w dwie sekundy.
Jest jajo!
<clears throat> Ale za, w przyszłym tygodniu będzie Fortnite znowu.
Jest jajo.
Ewentualnie zapraszam jutro na streama, bo jutro może też być.
Okej.
Yy, to zależy się od tego, jak pójdzie głosowanie.
A ma ciachciu. Leży.
Czekaj, jaki to jest air?
Ogólnie ja muszę być na chwilę nieaktywny, bo moja mama przyszła.
Okej.
Okej.
Mhm.
Bing, bang, bong. Co tu jest? No nie, nie ma.
Dobra, słuchajcie, trzeba sobie powymieniać bronie. Trzeba bronki sobie powymieniać, bo to teraz jest dobra.
Ja też muszę. Ale broni tu leży.
Dobra okazja teraz jest na to.
No.
Mhm. Okej. Co to? Coś tu w środku jest jeszcze ciekawego?
Nie.
Tu w środku nie ma nic ciekawego. O!
Niestety. Wsiadać. Może jakoś go...
Czekajcie, czekajcie.
Może go jakoś zabiorę na pakę.
A tu jakie tu są buty Ironmana?
Dobra, jest!
Jestem.
O, idealnie.
Wróciłem.
Co one robią?
Możesz, można latać.
To.
Musisz...
To co robi.
Musi...
No, cię krę... <laughs> Jezu! Ja chcę, ja chcę zejść na dół! Chodźcie, weźcie je sobie. Ja nie, to nie, to nie jest zabawka dla mnie. Ja się takimi rzeczami nie lubię bawić. Weźcie, weźcie sobie je.
Elowina!
A ja
Co?
Pomocy.
sobie wezmę, ja sobie wezmę potki nam będę nosiła. Tak jest.
Ogólnie, jeżeli będziecie słyszeć mojego brata, to sorry, ale mi przeszkadza specjalnie.
O, skubany, no nieładnie.
Chodźcie na stację, bo żeby wyleczyć autko.
A, trzeba benzynkę zapodać, nie? No.
Nie, baterie, baterie.
Baterię, aha, no tak. A faktycznie mówiłeś, że to Tesla, a ja...
Bo to jest elektryczne.
A ja, kurde, zapomniałam.
Przeszkadzaj.
Jeszcze trzeba naprawić, bo jest mało.
Someone, szalejesz z Wishami, szalejesz.
Sza jedna. Zaraz teraz będzie co pięć sekund do mnie wchodził do pokoju, żeby mi tylko poprzeszkadzać.
O, masz, najgorzej.
No. Teraz się nie będę mógł w ogóle skupić, bo jak przyjdzie, to będzie mnie bił albo coś innego.
Nie mam rodzeństwa, ale mam, miałam koleżanki, które miały młodszych braci i pamiętam, że tam, kurde, zawsze były te takie na złość działania. Nie fajnie. Co to się stało? Dach się zawalił.
Ej! I mam nadzieję, że będzie Wyspa Duma. Wow.
Wybuchnąłem go.
On mówi, że tam fajne będą te? Fajne będą akcje? O nie!
Mm.
Co się stało?
Wyspa to jest takie coś.
No.
Wyspa Duma to jest takie coś, że można być... Będzie można mieć pięćset ochrony, pięćset H P
Mhm.
i będziesz dumem, czyli takim złoczyńcą. I będziesz miał, nie będziesz miał broni, tylko będziesz miała, będziesz miała takie lasery.
No to ładnie. O kurde.
Ale to jest bardzo rzadkie.
To jest jak Thanos, tylko że Doom.
Kurde, to pod wodą jedzie ten samochód? Ale numer. No nieźle. Jedziemy szukać jakichś złoczyńców.
Jaka? Normalna. Normalna.
Zostańmy tu.
Tu...
No może wy na wyspę chodźmy. Jakby pojawi się. O, o. Czekajmy, aż się pojawi wyspa.
Dobra, nasza. A ta wyspa się tu pojawić ma, tak?
Tak.
Tam, tam, w tamtą stronę.
No to nieźle. Ja tylko tutaj skoczyłam po ten, po... No. No to tutaj, co jest na łódeczce. Kurde, skrzynka, matko. Widzicie? Pa- pamięć już nie ta. Mm.
A, gracze!
Gdzie wy jesteście?
Jestem na, na wyspie.
Na wyspie.
Hmm.
O kurde, uciekam. Może lepiej.
Ktoś na jetpacku tu leci. Z tamtej strony.
Tutaj, tutaj.
Myli mi się sterowanie z Genshinem.
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Uuu.
Mhm. Dobra. Ja cię, ile tu pospadało dobrodziejstw. Nie pogadasz. I też przyszła ta.
Ty, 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 ty.
Aga, chodź.
Idę, idę. Bo, wiesz, już nieraz z takiej wyspy spadłam, ja wolę, wiesz, zjechać.
Użyj tego teleporta, co tam masz. Tam. Za tobą. Teleporta, użyj go i, wyle- i przyleć.
Jestem.
Whee!
Kurczę, czy ja mam przynajmniej jednego fraga? Jednego mam, nie?
Ja też mam jednego.
Jednego fraga mam, to nie najgorzej. Tylko najgorzej, że ta bronka taka jest moja trochę. Ale damy radę. Tym nie damy rady, damy radę.
O kurde, mam graczy. Help. Dobra, uciekłem i mam jakieś auto. Też je mam.
Mhm. Co to było? Kapitan Ameryka nas odwiedził?
A! Laser mają.
Z tej wyspy? No nie.
Nie. Laser e, Tony Starka, czyli Ironmana. To są medalionowcy.
Hmm.
Jest, to jest apteczka, apteczka.
Kurde, jak to strzelają od plecków strony. Ja to się kręcę.
No. Co to mamy?
Tu są rękawice jakieś, jakby ktoś potrzebował. Ła!
Jakie?
Kto mnie potrącił? Co to za jakieś tutaj akcje?
Mm, jakiś gracz.
No nieźle.
Sia! Sia, sia, ja, ja, ja. Sia.
Kurde, widzę, że zostało z poprzedniego sezonu granie.
No, to mnie właśnie wkurza.
Na to tron, to, tymi samochodami.
No, trochę, właśnie mnie to najbardziej wkurza.
No ja się wcale nie dziwię.
Bo tamten sezon był okropny po prostu. Cały czas ktoś walił z samochodu.
Dobra, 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 tu się. No.
<gasps> Spadłem do wodospadu. Ale na szczęście mi... Idę pomóc.
Uwaga, leży, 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 leży.
Ojej.
Ty, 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 ty.
Uuu, dziękuję bardzo, dziękuję za pomoc.
Jestem! Jako ja przybyłem tu.
O, dziękuję bardzo. Mhm. No masz człowieka, ledwo podnieśli, już od razu go zabijają. Co to tu się dzieje?
Leży!
Uważajcie, uważajcie, bo tutaj... Mhm. Dużo ludzi tu jest.
Trzeba uciekać.
O, dziękuję.
Odradzają się. Ja mam dwadzieścia H P, więc nie.
O, dzięki, dzięki.
Jest gdzieś apteczka? Gdzieś. Kurde, grać.
Kurde, nie uciekniemy.
Jak nie będę miała apteczki, to no to trochę.
No nie, nie, nie uciekniemy przed tą kurde chmurą. Straszną.
A, strefą.
No.
Nie! No nie!
No, wyskakuj przez okno, Megumi.
Nie, no zabił mnie. Nie uratujecie nas.
To już jest po zawodach, po zawodach, no.
Po pięć. Po pięć jest, więc
Uhuhu, uhuhu, uhuhu.
nie damy rady.
Ej, jednego mi zabrakło. <laughs> A, dzień doberek, dzień doberek, Yashiro. No już tak ten, os, os, kończymy grę, tu chłopaki, kurde, kierują. Ja to leszczyk jestem, coś straszne. Jednak jak się długo nie gra w Fortnite'a, to się to zapomina się tego. Troszku. Ja nawet bym powiedziała, że bardzo.
Ja po prostu jestem słaby i tyle.
No ja to poza tym jestem słaba, no to też, to też mam tak, no kurde.
No ja też.
Wiesz, no ćwiczenie czyni mistrza, zobaczymy.
Hmm.
Tutaj chłopaki, kurde, zamiatają tematem.
Mamy kartę.
Uważaj, uważaj, ja cię. Najgorzej. Te nowe bronie są straszne jakieś.
Ale na pewno lepszy niż tamten.
Patrz, jak ładnie mu ściągnął ten. No ale dalej tymi samochodami zasuwają.
No. Ha, chociaż nie mają tych działek.
Ale fajnie sobie było przypomnieć tą grę. No trzeba będzie ten.
No. Fajnie jest.
Trzeba będzie częściej sobie pogrywać, bo to naprawdę aż...
Ja jestem pierwszy do grania, więc w szkole zawsze. Ja.
Nie no, nie było szansy, kurczę, z pięciu stron.
Jestem.
Z pięciu stron za ten.
No.
No, jesteś moki, jestem Mokibirdem, no nie specjalnie, bo śpiewać nie umiem i słów nie znam. <laughs> Dobrze, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję za tą jedną grę. Wybaczcie, że tak krótko, ale no niestety czas goni.